Hej, Wiki Okoń do kanału Najlepsza Polska Dziennikarka. Jesteśmy po konferencji przed piętnastą galą Fame M M A. Jest ze mną Kacper Błoński. Cześć.
Cześć, witam.
W ostatnim czasie możemy zauważyć, że dużo osób zmieniło o tobie zdanie na takie bardziej pozytywne. Jak myślisz, skąd to się wzięło?
Nie mam pojęcia. Nie. Szczerze, ja zawsze staram się być transparentny z moimi odczuciami, z moimi emocjami i ze wszystkim, co pokazuję w internecie. E, może mam gorsze czasem okresy, a czasami lepsze. E, zauważyłem, że sporo osób też inspiruje tą swoją jakąś przemianą, więc e, cieszę się, że, że zauważasz taki, taki nurt, że w końcu Kacper Błoński nie jestem złym.
A czy to był taki moment, że stwierdziłeś, że chcesz coś zmienić w twoim życiu, czy to przyszło naturalnie, po prostu dorosłeś, zmieniłeś priorytety?
Ja myślę, że to wszystko to jest proces po prostu. Nie ma, nie ma jednego konkretnego momentu, który zmienia twoje życie. W sensie zdarzają się jakieś drastyczne. U mnie czegoś takiego nie było. Eee, po prostu cały czas staram się pracować nad sobą i, i jakoś to wychodzi.
Okej. Pozwól, że zadam ci trzy pytania, na które odpowiadałeś przed tą twoją przysłowiową przemianą, czyli dwa lata temu, i porównamy twoje odpowiedzi. Muszę sobie tutaj pomóc telefonem. Co jest twoją największą siłą?
Pewność siebie.
Wtedy odpowiedziałeś, że głowa, no więc powiedzmy, że się nie zmieniło.
No, tro, trochę tak, no. Jest to połączone.
A pracujesz jakoś nad pewnością siebie? Skąd ci się to wzięło?
Nie, myślę, że, że treningi to mi bardzo dużo daje. Eee, I to tyle. Staram się coraz więcej rozmawiać z obcymi ludźmi, podróżuję, zdobywam coraz więcej wiedzy. Tak, więc, yy, więc myślę, że to, to miszmasz, nie mam czegoś konkretnego.
Co jest najdziwniejszą rzeczą, jaką masz w domu?
Mm, najdziwniejszą? Nie mam dziwnych rzeczy. Obraz z moją ex.
A wiesz, co wtedy odpowiedziałeś?
<laughs> Nie.
Moja dziewczyna.
O, no. <laughs> Jakoś się połączyło. Nie, właśnie na konferencji mówiłem, że chciałbym wystawić e, z Julką razem ten obraz, bo uważam, że jest przepiękny, a, a nas już nie łączy nic oprócz przeszłości, więc, więc fajnie można przekazać pieniądze na cele charytatywne.
Super. A co jest twoją, twoim ulubionym elementem w twoim ciele?
Uuu, <laughs> ciężko wybrać. E, ulubiony element w ciele. Kurde, no właśnie ja się staram być spójną całością. E, Nie wiem. Nie no, nie ma. Brzuch, klata, tatuaże, <laughs> twarz. To, myślę, że to.
No to trochę się zmieniło, bo wtedy odpowiedziałeś, że nie masz super ciała, więc jest to tatuaż dwadzieścia jeden.
No teraz tatuaży już przybyło naprawdę dużo. Ja w każdym kraju, który odwiedzam, robię sobie jakąś nową dziarkę. Więc niedługo jak wrócę z tych, z Ameryki, to, to będę cały wydzierany.
W Instagramie, w opisie swojego profilu masz napisane, że nie docenia anonimowości ten, który jej nie stracił.
Mhm.
Coś takiego, prawda?
Tak, tak, to jest... Ja to wymyśliłem chyba, tak mi się wydaje, że ja to w ogóle wymyśliłem.
Tak. Aha! Okej.
Nie znalazłem nigdzie tego, żeby ktoś inny to powiedział. I tak stworzyłem sobie taką sentencję.
Okej, a na jakim etapie wzrostu swojej popularności zacząłeś dostrzegać jakieś negatywne strony tego, że jesteś bardziej rozpoznawalny?
Kurczę, ciężko tak stwierdzić. No to już jest naprawdę dość sporo trwa to, to w moim życiu, więc nie, nie potrafię wyznaczyć momentu. Myślę, że jakoś po Teamie X, jak wysz, wyszedłem z tego i zacząłem pojawiać się więcej na mieście a, albo coś w tym stylu, tylko zaraz znowu był koronawirus. Ciężko, ciężko sprecyzować w jeden punkt.
Więcej dostrzegasz takich negatywnych stron popularności, czy jednak pozytywnych?
Nie no, to jest, to jest moja praca, o której zawsze marzyłem, do której zawsze dążyłem. Można zarobić z tego fajne pieniądze, otwiera ci to wiele możliwości. E, mogę dzięki temu podróżować, poznawać nowych ludzi, bo jednak jest łatwiej, jak masz milion na Instagramie kogoś poznać, niż jak masz sto obserwujących. Daje to wiele szans, otwiera wiele furtek, więc, więc głupio by było, gdybym narzekał. A właśnie mogę sobie od tego uciekać e, takimi wyskokami za granicę.
A wspomniany przez ciebie Team X. Ulubionym formatem widzów były tabliczki. Myślisz, że jeszcze kiedyś w pełnym składzie będzie można was obejrzeć, czy już nie ma opcji?
Myślę, że z każdym rokiem jest coraz dalej od tego.
Okej. A co oznacza ten cały zarząd? Coś może więcej o tym opowiesz?
Zarząd to jest... E, ogólnie mamy taką grupę e, z Mateuszem, Szymonem i z Adrianem Polakiem. E, to są moi przyjaciele. Spotykamy się często, to jest nasz lifestyle, śmiejemy się, że robimy zarząd. Fajne samochody, może to brzmieć dość pusto, ale, ale fajne samochody, dobre restauracje, e, piękne dziewczyny. E, I to jest, to jest właśnie nasz lifestyle i, i stwierdziliśmy, że fajnie by było, jakbyśmy stworzyli swój merch. Chcemy też robić później piwo e, i rozszerzać w ogóle naszą działalność. E, I co, niedługo pierwszy drop, zarząd w ogóle fajnie brzmi, nie?
Tak. Z tyłu też jest nadrukowane.
Więc e, tak, mamy, mamy nasze logo, więc e, współpracujemy w ogóle z seven more seven, e, czyli z Nitrem, więc jakościowo też możecie, nie macie czego się obawiać.
E, w jakiej postaci będziecie przekazywać ten wasz content? Czy to będzie tylko Instagram, czy coś więcej?
No chyba Instagram i u nas, na, no Instagram, Instagram, nie, nie mamy na razie jakichś większych planów i ruchów. No, po prostu chcemy stworzyć markę, w której sami będziemy na co dzień mogli chodzić.
Okej. A co do produktów, wspomniałeś tutaj o piwie, a jak baton Fejmu?
Bardzo, do-, bardzo dobry, przepraszam. Bardzo, mm, bardzo mi posmakował.
No fajne, tylko słodki bardzo, nie? A nie mogę teraz tyle słodyczy jeść.
To samo pomyślałam, jak
Mm. No właśnie.
To już Cię nie męczę, życzę powodzenia, wszystkiego dobrego, dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo. Dzięki.